Witam na briefingu prasowym. Jest mi bardzo miło, że widzimy się w Olsztynie. Dużo się dzieje w kraju, a i dużo się jeszcze będzie działo w kraju, z całą pewnością. Jesteśmy w przededniu tak naprawdę kampanii wyborczej, ale to, co u nas jest najważniejsze, a nie ukrywałem, że jednym z moich priorytetów jest dbałość o nasze perełki. Mam na myśli niewątpliwy walor naszego województwa, czyli nasze jeziora, nasze rzeki. Złożyłem projekt ustawy, czekam na wpisanie go do projektu, projektów, które będą opracowywane w polskim parlamencie. Projekt się nazywa Czyste Jeziora, ale też bacznie przyglądam się temu i nasłuchuję tego, o czym mówią do mnie organizacje ekologiczne, organizacje wędkarskie, ludzie, którzy kochają Warmię, kochają Mazury. I na początku roku dotarły do mnie informacje o tym, że zagrożona jest absolutna perła Warmii, rzeka Pasłęka. Podjąłem stosowne działania razem z organizacjami pozarządowymi, próbując rozwikłać to, tą tajemnicę, która wpływa na to, że, że powstaje poważny problem. I myślałem, że w tym dziele będę mógł liczyć na sojuszników, na sojuszników, którzy powinni działać w interesie społecznym, w interesie publicznym. Mam na myśli między innymi wojewódzkiego inspektora ochrony środowiska i byłem przekonany, że co jak co, ale z tej strony będę mógł liczyć na rzetelną, prawdziwą i solidną pracę, która spowoduje, że łatwiej będzie nam dojść do przyczyn tego, że rzeka Pasłęka ulega degradacji. Okazało się w przededniu kolejnych informacji, które do, do mnie docierały, że nie do końca mogę liczyć na rzetelną pracę i rzetelne zaangażowanie tych urzędników. Co więcej, w miarę upływu czasu dochodziły do mnie informacje ze strony organizacji pozarządowych, że także wojewoda nie jest przychylny naszym działaniom, ponieważ był informowany o tym, że być może dochodzi do nieprawidłowości. Co więcej, być może te organy, które powinny działać na rzecz interesu publicznego, niekoniecznie są zainteresowane interesem publicznym. Co więcej, mogą działać na rzecz interesu prywatnego. trzydziestego pierwszego maja policjanci z Komendy Wojewódzkiej Policji z Wydziału do Spraw Walki z Przestępczością Gospodarczą zatrzymali urzędnika. Dokładnie tego urzędnika, który był zaangażowany w nasze działania dotyczące ochrony rzeki Pasłęki. Zadałem pytania i wysłałem pytania już drugiego czerwca do WIOŚ-u, w jaki sposób ten konkretny urzędnik, który otrzymał zarzuty korupcyjne, wpłynął na działania Urzędu Wojewódzkiego i Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Środowiska w kontekście sprawy wokół rzeki Pasłęki. Nie otrzymałem do dzisiaj żadnej odpowiedzi. Nie będę dłużej czekał, ja nie będę nikogo prosił, ja po prostu przejdę w takim układzie do działania, jeżeli nie mogę liczyć na, na pana wojewodę, nie mogę liczyć na organy państwowe, które powinny bardzo twardo i rzeczowo stanąć w obronie interesu publicznego. Wysyłam wniosek i składam wniosek do Najwyższej Izby Kontroli, w którym będę chciał zbadać i działalność pana wojewody, i nadzór nad jednostką podległą. Będę chciał zbadać także jakość nadzoru w samym WIOŚ-u. Zadaję też pytania o pozwolenia, czyli pytam o, konkretnie o działania Ministerstwa Rozwoju Wsi dotyczące pozwoleń, które zostały udzielone przedsiębiorcy, które być może wpłyną na to, że rzeka Pasłęka ulega dalszej degradacji. Nie pozwolę na to, żeby głos mieszkańców Warmii i Mazur był lekceważony, ale też nie pozwolę na to, żeby działalność korupcyjna została zamieciona pod dywan. Oczekuję jasnych deklaracji od pana wojewody, oczekuję jasnych deklaracji od głównego inspektora ochrony środowiska, oczekuję jasnego działania od organów państwa, a nie zamiatania problemów pod dywan. Wniosek do Najwyższej Izby Kontroli został wysłany do Warszawy, jest bardzo dobrze przygotowany. Dziękuję tutaj za współpracę organizacjom pozarządowym, organizacjom wędkarskim. I tak jak obiecałem, nie pozwolę zamieść tej sprawy pod dywan. Dzisiaj robię następny krok i proszę mi wierzyć, że będę bardzo konsekwentnie zabiegał o to, żeby wszyscy winni tych zaniedbań ponieśli odpowiednie konsekwencje, także natury prawnej. Jeżeli są jakieś pytania, to proszę bardzo.
Panie pośle, co się aktualnie dzieje z rzeką w tym momencie? Jakby ostatnie, ostatnie doniesienia, co tam się aktualnie dzieje?
Cały czas podejmowane są próby ze strony zwłaszcza społecznej wyjaśnienia przyczyn tej zapaści, która miała miejsce zwłaszcza na początku roku. I cały czas nie mogliśmy liczyć na rzetelne podejście do tematu. Chodzi nam oczywiście o pobranie odpowiednich próbek. Wyczu- wyczuliśmy tutaj pewien opór ze strony WIOŚ-u. Jak Państwo się domyślacie, od strony bardzo konkretnej osoby w WIOŚ-u. I chcemy wyjaśnić rolę tej osoby i czy te zarzuty korupcyjne, które usłyszał ze strony e, śledczych, mają związek z tą konkretną sprawą. Chcemy to zbadać i rozwiać jakiekolwiek wątpliwości w tej sprawie.
E, pytanko o te, ten projekt ustawy, co on, co on zakłada, między innymi, o którym pan mówił na samym początku.
Mówiłem o projekcie ustawy Czyste Jeziora. Został złożony w polskim parlamencie. Dotyczy generalnie regulacji spraw związanych ze zrzutem nieczystości do jezior. Mamy z tym poważny problem, a te regulacje, które zaproponowałem, są wzorowane na regulacjach Europy Zachodniej, Europy Południowej, czyli cywiliza- cywilizacyjnego podejścia do ochrony tego, co najważniejsze. A na Warmii i Mazurach to, co najważniejsze, najpiękniejsze, to, Polsce, to nasze jeziora i nasze rzeki. Także tutaj reguluje kwestie związane z zrzutem nieczystości do naszych jezior.
Że to jest problem, jak pan mówi, jakieś jeszcze więcej przykładów oprócz... Jest, są jakieś przykłady konkretnie, gdzie te właśnie te zrzuty nieczystości następują?
Każdy, kto pływa po naszych jeziorach i ma dostęp do informacji, zwłaszcza od osób, które mieszkają na Mazurach, to wie, że problem jest coraz poważniejszy. Prowadzone są także badania, które wskazują na to, że postępuje degradacja i po każdym sezonie mamy ciągle te same problemy. To znaczy turyści wolą często zrzucać nieczystości gdzieś w pobliżu portu, niż mieliby je odprowadzić, także płacąc za to w odpowiednich miejscach, które są tego przystosowane. Chcemy to regulować i dać także narzędzia tym, którzy powinni pilnować, aby do takich sytuacji na naszych jeziorach nie dochodziło.
Mamy?
Szanowni Państwo, do końca jeszcze nie wiemy, w jakich blokach ostatecznie wystartują partie polityczne, jak będzie wyglądała strona opozycyjna i strona koalicyjna. No mogę dzisiaj powiedzieć, że wystartuję w wyborach parlamentarnych, ale na szczegóły, tak się umówiłem z partnerami, że na szczegóły jeszcze poczekamy. Będę zabiegał o to, żeby zatrzymać grabież Polski. Także jednoznacznie dzisiaj stoję po stronie opozycji i liczę, że te wybory wygramy. Co więcej, nasz region jest wskazywany jako jeden z tych regionów, który zdecyduje o tym, kto wygra najbliższe wybory. U nas są tak zwane mandaty przechodnie. Także o tym, kto będzie rządził Polską i o tym, czy zatrzymamy grabież Polski, zdecydujemy między innymi tutaj, na Warmii i Mazurach. To będą...
Wybory samorządowe kolejne.
Znaczy, po pierwsze, wybory samorządowe odbędą na dzisiaj. Mają się odbyć pół roku po wyborach parlamentarnych, także najpierw wybory parlamentarne, zatrzymamy grabież Polski, a potem będziemy decydować, w jaki sposób odbijemy Olsztyn, bo Olsztyn też zasługuje na zmianę, zasługuje na odświeżenie formuły, zasługuje na to, żeby grać na miarę swoich możliwości. Myślę, że to jest zgodne z oczekiwaniami mieszkańców, także tak czy inaczej czekają nas dwie duże zmiany. Na jesieni zmienimy rząd, a wczesną wiosną myślę, że zmienimy prezydenta.
Mamy? Wszystko mamy.